Witam w kolejnym filmiku, w kolejnym zapachu dnia. Jeżeli chodzi o dzisiejsze użycie, tak naprawdę co chwilę używam czegoś innego, ponieważ pewnych testów <laughs> dokonywałam. Następnie namierzyłam tę oto próbkę niszową Frederic Malle, ich piżmo, tej marki Piżmo. Porównywane też do Mejares, El Herbolario. Ja kiedyś próbkę Mejares miałam. Generalnie to jest jakaś wspólna grupa, ale czy one są jakoś identyczne? Ciężko mi w tym momencie powiedzieć, ponieważ słabo pamiętam Mejares. Natomiast jeżeli faktycznie układają się tak jak ten zapach, czyli piżmo Frederic Malle, które mam w tym momencie w użyciu, to według mnie warto polować na El Herbolario, ponieważ jest to bardzo ciekawy zapach. To piżmo na początku jest, mam wrażenie, takie, jakby to powiedzieć, takie trochę surowe. <laughs> Trochę bym powiedziała takie skojarzenia remontowe. Troszeczkę takie bym powiedziała mączno-zbożowe. I ten początek jest bardzo ciekawy, jest bardzo intrygujący, jest bardzo inny. Natomiast po czasie, bardzo krótkim, układa się już tak w stronę takiego bardziej, powiedziała, pudrowego piżma, słodkawego, słodkawej pudrowości, takiej pudrowości tonki, gdzie dochodzą też przyprawy, czyli właśnie mamy taką właśnie kremowość, pudrowość, piżmowość, przyprawowość, drzewność. Bardzo udany zapach, mocno wyczuwalny, taki mocno ekspansywny, natomiast nie jest to zapach, którego muszę mieć flakon. Ja jednak innego typu wolę wydania piżma. Tutaj mamy tak naprawdę ciekawy początek i gdyby to tak trwało, to myślę, że zainteresowałabym się tym zapachem bardziej. Jeżeli chodzi o Frederic Malle, to jest taka marka, której to zapachy miałam w swojej kolekcji, bądź mam w postaci przeważnie odlewek. Nigdy nie zdecydowałam się na żaden z flakonów, dlatego że nigdy żaden z zapachów mnie aż tak bardzo nie urzekł, żeby wydawać daną kwotę, dlatego że te zapachy są drogie. I ja wydawałam w takich kwotach na przykład na Fueguię chociażby. Natomiast tam widziałam po prostu coś, co muszę mieć, coś, co było niesamowicie oryginalne, iście nietuzinkowe. Zawarte miało w sobie takie właśnie wręcz południowoamerykańskie emocje, tę taką prawdę natury. Dodatkowo również lekkie zapachy tej marki miały fenomenalne parametry, fenomenalną trwałość, także stosunek jakości do ceny po prostu był dobry. Natomiast tutaj ja po prostu nie widzę aż takiego wow. Na przykład Bez, który poznałam, mam gdzieś jeszcze próbkę Lili. Bez był dobry, udany, natomiast według mnie nie za taką cenę. Ja cały czas poszukuję takiego bardziej wilgotnego, mokrego, zielonego bzu, który się nie będzie wysładzał. Jednakże w większości przypadków bzy się wysładzają. Także co nie znaczy, że nie znam zapachu z bzem takim bardziej mokrym, taką <laughs> trochę wręcz wazonem z wodą i bzem. Natomiast wciąż poszukuję ideału. Miałam pewną ofertę na oku, okazję fajną, natomiast niestety umknęła mi. Zapomniałam i po prostu przepadła.
Dajcie znać, czy znacie coś z marki Frederic Malle, czy coś Was szczególnie interesuje, jak to u Was jest z piżmem, jakiego rodzaju piżma lubicie. W ogóle o piżmie chyba już coś było na moim kanale, pewnie coś nowego też będzie. Ja bardzo miło wspominam piżmo z białą czekoladą, w takim klimacie bardzo vintage, taki niesamowicie oszałamiający klimat. To był Bijan Nude. Żałuję, że wycofali. I to można było kupić za naprawdę niewielkie kwoty. No ale cóż, tak to czasami jest. Nie przewidzi się wycofania, nie przewidzi się tego, że coś, co ogólnie chodzi w tak niskich cenach, potem nagle zostanie wycofane i poszybuje do cen zawrotnych. Tak było chociażby tutaj mogę pokazać. Cerruti i Mash. Tak się na przykład stało. No generalnie z wieloma zapachami. Na przykład La Prairie, tam gdzieś z tyłu widać ten pod Kenzo. I obok El Erbolario Arancio. La Prairie ja kupowałam, nie pamiętam. One ogólnie i tak nie były jakoś bardzo tanie, natomiast kupowałam w jakichś, powiedzmy, tam cenach. Natomiast teraz te ceny, raz, żeby go ciężko zdobyć, te zapachy poszybowały. W ogóle a propos jeszcze takich zapowiedzi, ja w końcu muszę, tu mamy Salis z ziołami, ma być z taką nadmorskością, ale w innym wydaniu. Muszę w końcu posprawdzać i dać znać. W ogóle, że chodzi o markę Banana Republic, <clears throat> ja mam piwonię z pieprzem i chyba tu mam jeszcze Vintage czy Vintage Green. Ja myślałam, że tego zapachu już nie mam przy porządkach kolejnych, tak dalej, tak dalej. Namierzył się. Wydawało mi się, że ja już go nie miałam, ale mam. Muszę w końcu zrobić przegląd ludków, to z tymi koreczkami takimi ciemniejszymi, żeby oszacować, które ludki muszę mieć, których nie muszę mieć. W ogóle od koleżanki perfumowej z Fragrantiki będę miała pewien zapach Serge Lutens, którego nigdy nie było mi dane poznać. Także nie mogę się doczekać, aż odbiorę i na pewno zdam relację.